Siemanko, a w dzisiejszym filmie będziecie mogli zobaczyć wywiad, który przeprowadziłem z Mumindu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Możecie zostawić łapkę w górę oraz subika i zapraszam do oglądania. Siemanko widzowie, z tej strony Bartas, a w dzisiejszym odcinku zagram jeden na jeden z Mumindu, dawnym semiprosem z Polski. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. No i co, zaczynamy. Dobra, pierwsze pytanie, jakie Ci tutaj zadam podczas tego jeden na jeden, to z kim Ci się najlepiej grało, jak prowadziłeś swoją karierę?
To jest bardzo ciężkie pytanie, bo z każdym się grało inaczej po prostu i z każdym były jakieś wady e, czy zalety. Ale myślę, że mimo wszystko z Kevinem mi się najprzyjemniej grało, e, bo jednak graliśmy z, ze sobą najdłużej i mimo niektórych kłótni do siebie wracaliśmy. Granie też nie było złe i myślę, że obaj mieliśmy sporo frajdy z grania.
Mhm. A jeżeli chodzi o turnieje trio, bo w takich też brałeś, grałeś jeszcze, jak y, były dostępne?
No to myślę, że Dyfek Ike Trio albo Dyfek Blaki Trio. Po prostu to, to było, bym powiedział, czysto zabawa. Dużo się śmialiśmy. Zgranie też mieliśmy bardzo do- dobre, jeżeli chodzi o trio. I mieliśmy tak jakby wsz- wszystkie role uzupełnione, że tam I- Ike iglował, Dyfek był totalnym fragerem, bestią. No ja takim supportem bardziej i też fragerem.
Mhm, to dosyć.
To dobrze to wspominam.
Oj. A turniej, który ci najbardziej y, zapadł w pamięć, że pamiętasz a, y, go do dzisiaj?
Hmm, do dzisiaj. No to raczej któryś z tych solo, któryś z tych dwóch solo turniejów, na których zrobiłem earningsy. Bo jednak na obu miałem bardzo małą ilość punktów po pierwszych grach i musiałem zrobić przerwę godzinną, czy tam pół, półtorej godziny przerwę. A jak po niej wróciłem, to po razy zrobiłem earningsy. To myślę, że to zapadło najbardziej w pamięć.
Taki, taki comeback najlepszy.
A tak. A jeżeli chodzi o takie nieoficjalne turnieje, to LAN w Budapeszcie V cztery Royal. Tam spotkałem mnóstwo prosów, idoli, że tak powiem, i youtuberów.
Mhm, dobra, rozumiem.
Okej.
E, Okej, teraz e, kolejnym pytaniem, e, jakie dla Ciebie przygotowałem, będzie: dlaczego e, przestałeś grać? Ja napisałem o tym w moim poście, ale to było już e, dawno temu i nie każdy mógł to widzieć albo nie, nie każdy pamięta.
Tak, rozumiem. No, przestałem grać głównie przy- z dwóch powodów. E, Pierwsze to było meta, w sensie to było meta bardzo dostosowana moim zdaniem pod podowców i niezbalansowana. A taki najważniejszy powód, przez który przestałem grać i nie gram, to mój internet, podlaski Orange Internet.
Internet od Orange, też to znam.
No, packet lossy, stały wysoki ping, creative czterdzieści zazwyczaj, gierka sześćdziesiąt, osiemdziesiąt plus packet lossy, no to nie było łatwo coś wygrać, szczególnie na solo.
Dużym ograniczeniem to było dla Ciebie.
Tak, bardzo duże ograniczenie.
A, gra, a właśnie to najgorsze było na solo, bo na solo to jesteś sam i nie możesz tak jakby no nic zrobić, jak już jesteś sam, a na duo i trio y, jakby teammate nadrabiali to, że ty masz y, ten słaby internet i dzięki temu się lepiej grało?
Tak, zdecydowanie, no bo jednak jeden drugiego coveruje i nawet jak ktoś podmieni ściankę, czy, czy będzie spamił, to druga osoba zawsze może pomóc. A na solo dostaniesz random spama, to nie dość, że naboje, co drugi nabój przechodzi przez ścianę, to jeszcze jak, jak ktoś zacznie ci podmieniać ścianę, no to nic nie możesz robić, tylko uciekać albo prefire'ować.
Okej, y, rozumiem. A sezon, w którym ci się y, najlepiej grało i co było spowodowane, że miałeś wtedy największy fan z gierki?
Myślę to, że tak podobnie jak u większości prosów, no to te pierwsze sezony były jednak najfajniejsze. E, Poznawanie tej gierki, szybkie progresowanie. O, w ogóle Fortnite to było coś nowego. A jeżeli chodzi o te nowsze sezony, to myślę, że drugi chapter jak był Stark. Pazy, launchpady, meta mi się bardzo podobała.
No, wtedy Mongraal też chyba wygrał te F N C S-y po tym y, clutchu.
Tak, tak. A tak to niezbyt inne sezony mi się podobały.
Okej, rozumiem. Y, a teraz, oj, a jakbyś miał powiedzieć teraz osobom, które chcą coś osiągnąć, y, co jest najważniejsze w dotarciu do celu?
Poświęcenie, grind i, że tak powiem, nie przejmowanie się opinią innych ludzi. Robienie swojego, nawet jeżeli nie wychodzi, to kiedyś będzie ten pierwszy raz, jak zacznie wychodzić.
Oj, aż się skupiłem za bardzo na gierce. <laughs> No ale głównie taka, tak, taki przekaz, jeżeli chodzi o jakąś radę.
A, rozumiem, zgadza się. Ha, czyli po prostu poświęcanie temu się i nie patrzenie na to, co mówią inni.
Tak.
A teraz y, kolejne pytanie. Drużyna bądź też organizacja, w jakiej ci się najlepiej spędzało czas?
To zdecydowanie T S G, Slavgent, w sensie to jest ta sama organizacja, tylko pod innymi nazwami. Teammateci byli bardzo fajni, że tak powiem, a właściciel C E O to w ogóle jeden z najwspanialszych ludzi, których poznałem. I fajne było to, że nawet jak nam nie wychodziło przez dłuższy czas jako drużynie, czy indywidualnie, to mimo, mimo porażek, e, Krystian, bo tak C E O ma na imię, zawsze nas wspierał i nawet jak nam nie wychodziło, to wysyłał, wysyłał nam jakieś y, rzeczy czy witaminy, coś takiego.
No to...
To bardzo dobrze to wspominam i tę-, tęsknię za tą organizacją.
A to y, tak jakby przestała ona być prowadzona, czy już jej nie ma, czy o co tam... O, ja, ja, jak to się skończyło, że już przestałeś być jej reprezentantem?
No to mniej więcej ja, Kevin, Tyren quitnęliśmy w podobnym czasie, Defekt też. A w-, tak naprawdę to była nasza czwórka w tej drużynie. A byliśmy też jedny, jedyną drużyną, jak, jaką miała w tamtym czasie, czyli Fortnite. A teraz po prostu ta organizacja się z-, zajmuje ubraniami.
O, no to też ciekawe, bo tutaj mi się wydaje, że nie każdy mógłby o tym wiedzieć.
Polecam, bardzo dobre wykonanie materiały.
A to, to masz coś od nich?
Tak, mam na przykład ko-, koszulkę swoją, jakby powiedzieć, drużynową.
O, no to to jest mega coś fajnego, moim osobistym zdaniem.
Ta <laughs> moja najcenniejsza pamiątka, jaką mam z Fortnite.
O, no to mega. Takie coś jest mieć, jeszcze ze swoim nickiem. Patrzeć na to codziennie.
A chilluj.
<laughs> Coś w końcu siadło, ale na razie dostaję solidny oklep. sześć do zera.
No to dobra, e, kolejnym pytaniem e, będzie twoje aktualne e, hobby. E, No i co cię tak jakby interesuje, na co masz zajawkę?
No, jednak moje hobby to nadal jest granie w jakiejś części i obserwowanie e-sportu, oglądanie raczej e-sportu. I jak tylko znajdę wolny, wolną chwilę, to lubię sobie w coś pograć, szczególnie jeżeli chodzi o competitive gry. A z takich e, innych, teraz bardziej głównych zainteresowań, zainteresowań to jest na przykład psychologia. Studiuję aktualnie psychologię i bardzo mi się to podoba.
W pierwszym roku jesteś, czy drugi już?
I tak, dopiero na pierwszym roku. I jeżeli chodzi o sporty, no to koszykówka.
Hmm, koszykówka. Jak jesteśmy już przy sportach, to twoim ulubionym jest koszykówka?
O. <laughs>
A g- g- grałeś w jakiejś drużynie kiedyś? Albo tak na ama- e, gdzieś byłeś zapisany?
E, tak, tak. E, to grałem z moim tak jakby miastem, dru drużyną mojego miasta, nie wiem, jak to nazwać nawet. No to z naszych, z naszych większych osiągnięć to było tam piąte miejsce w Polsce w lice, w liceali, nie wiem, jak to powiedzieć, licealiadzie? Nie umiem wypowiedzieć tego słowa. W sensie, że licea konkurują między sobą i tam zajęliśmy piąte miejsce.
A, no rozumiem. A no to też fajne osiągnięcie. I co spowodowało, że tak jakby przestałeś grać w kosza i kie- ile miałeś wtedy lat?
No, w sensie koniec mojej koszykarskiej kariery to było w tym samym czasie, co skończyłem liceum, bo już nie mogłem grać z tą drużyną, co grałem. Się zaczęły studia, a nadal w kosza gram, jak jest ciepło i mam wolny czas.
A miałeś jakieś takie poważniejsze kontuzje jak e, w swojej karierze?
Nie, już, już więcej kontuzji miałem, jak ja grałem w Fortnite i walnąłem o biurko.
Co się wtedy stało?
Nic, po prostu ręka bolała.
A,
Ale w koszykówce nigdy nie miałem jakiejś kontuzji.
to też, to też właśnie bardzo fajnie, bo sporty są znane z tego, że y, można się łatwo nałapać kontuzji, co pewnie hamuje rozwój.
A
A jakbyś y, mógł teraz y, zapisać się gdzieś, to byś dalej chciał trenować kosza?
zdecydowanie, tylko właśnie teraz największym problemem podczas studiów jest brak wolnego czasu.
No, Ale jakby na przykład nie było takiego kierunku na studiach, który by cię interesował, to byś poszedł na niego, czy totalnie byś zrezygnował z tego?
Nie, no na pewno bym nie szedł na studia, jakby mi, by mi się nie podobały, bo psychologia to był jedyny, to był jedyny kierunek, na który się zapisywałem i który mi się podobał. Więc bym nawet nie potrafił się uczyć czegoś innego. Bym pewnie dalej w coś grał, coś. Raczej pracował.
Rozumiem. Czyli twoim zdaniem studia w jakimś stopniu mogą y, za- zatrzymać y, rozwój osobisty człowieka?
Zatrzymać?
Tak, znaczy tak jakby nie zatrzymać, ale utrudnić go.
Nie zależy w jakim sensie. M- Moim zdaniem właśnie studia, jeżeli się dobrze je wybrało, rozwijają czło- człowieka jeszcze bardziej, no bo mimo wszystko e, spotykasz się z, i rozmawiasz z inteligentnymi ludźmi przy- głównie, e, uczysz się samodzielności, e, co jeszcze? Nie wiem, to są takie główne, myślę, cechy studiów, ale jeżeli chodzi o jakieś hobby czy coś, to w moim wypadku akurat to e, w tym kierunku mój rozwój zahamowało.
A, no tutaj cię rozumiem, ja jeszcze nie jestem na studiach, ale mogę sobie wyobrazić, yy, yy, o co ci dokładnie chodzi. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się yy, podobał. Z góry przepraszamy za zająknięcie oraz jakieś przejęzyczenia. Yy, no i możecie zostawić łapkę w górę, yy, subika. Link do socjali Mumindu zostaje Wam w opisie, bo to naprawdę sympatyczna osoba i można śledzić jego poczynania w internecie, jak coś tweetuje, bądź coś takiego. No, możesz się, Mumindu, pożegnać, coś powiedzieć do moich widzów i...
A Pamiętajcie, widzowie, nie poddawajcie się nigdy, przynajmniej spróbujcie dążyć za swoimi marzeniami, a możliwe, że widzimy się za jakieś dwa lata, bo nie chcę jeszcze kończyć mojej kariery we sporcie, ani w streamowaniu. To albo będę streamował, albo będę nadal grał, albo oba naraz. To do zobaczenia.
No, tutaj właśnie jak y, Mumindu wspomniał, żeby się nie poddawać, to twoim marzeniem też było właśnie tak y, zostać esportowcem i poniekąd spełniłeś ten cel.
Tak, zdecydowanie. No to jednak jakieś earningsy wygrałem i w jakiejś części to marzenie zostało spełnione, bo byłem na lanie, grałem online, poznałem fajnych ludzi, czego chcieć więcej.
No, także to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnych odcinków. Cześć!
Nara.